Hej, cześć, witajcie. Ja nazywam się Melcioks, a to jest siódmy odcinek z serwera NightVision. W tym odcinku planuję wyremontować naszą działkę. Ojej, wypadł mi jakiś esens. Więc tak, wracając, gdzieś tutaj mi wypadło Zwicio. Odłożymy to. Dlaczego on jeździ na nim? Dobra, ciekawe. Okej, też się tak wydaje, tak się zdarza. Więc tak, poza odcinkiem sobie troszkę poniszczyłem liści, ponieważ już planuję dalej moje zamczysko powiększyć w tą stronę, bo już jak widzicie doszłem do tego miejsca. Tutaj się nic nie zmieniło. Mamy następny odcinek, najprawdopodobniej pójdziemy do Twilight Forestu albo do Netheru, który portal jest w tym miejscu. To już nie wiem, zależy. A w międzyczasie mogę wam pokazać, jak wygląda moja farma. Ogólnie udało mi się znaleźć więcej moich seedów diamentowych i to na tą chwilę wygląda tak. Nie powiem, wyciągłem trochę Energetic Alloy, ponieważ już było takich dużo, że się tutaj nie mieściły. Ale spisuje się, nie powiem, spisuje się ta farma w miarę. Możecie zobaczyć, tak wygląda mój status diamentów. Już mam 107, 176 bloków. Tutaj troszkę przeniosłem moją farmę drzew. I co ja miałem pokazać? O, miałem wam pokazać, bo ostatnio udało mi się w konkursie, tym co na czacie odbywa się, wygrać tego chesta i nie wiem, co tu będzie. No i tutaj nic ciekawego nie dropło. Ale już na przyszłość będę wiedział, co z tego dropi. Jakiś Dark Steel, to jest w ogóle nikomu do niczego potrzebne. A w międzyczasie stworzyłem sobie taką siekierkę, dzięki której mogę sobie... No trochę naprawiłem. To tak wygląda, patrzcie. Widzicie? Dropi węgiel, ponieważ sobie założyłem tutaj enchant auto smelt, czyli automatyczne przepalanie, więc nie muszę marnować, a węgiel potrzebuję z tego powodu, że kopię moim kilofem, to dropi tylko grafit. A grafit do niczego mi nie jest potrzebny, jeżeli nie mam czego robić pochodni. A oprócz tego miałem wam coś pokazać, ale już teraz nie kojarzę co dokładnie. Ale zaraz może uda mi się domyśleć, co chciałem wam pokazać. Więc chcę zniszczyć te wszystkie drzewa.
Okej, wracając, już jesteśmy. Nie ściąłem tego wszystkiego w sumie do końca, ponieważ aż tak bardzo nie potrzebuję tego miejsca. Bo chciałem na razie ogarnąć sobie to. I jeden komentarz się pojawił od, może nie pamiętam dokładnie twojego imienia, mogę przekręcić coś, ale miałeś na imię Pijaku, twój nickname miał Pijaku. Jak stworzyć te skrzydła? Te skrzydła się nazywają Alfheim. Ojej, jeszcze się nie skasowało jednak mi do końca. Dlaczego nie chcesz? O. Alfheim. I to są... Tak się je robi. To możesz, ten surowiec możesz wykopać w kopalni, a do tego potrzebujesz enderpearl, które tak się robi, i netherową gwiazdę. I tak możesz latać. Tak wyglądają moje skrzydełka, bo się pytałeś. A wracając do tego, jak ktoś z was coś potrzebuje odnośnie itemków lub czegoś, co widzi u mnie w ekwipunku, na przykład co mam 19 tysięcy stone'a, to piszcie do mnie, jak jesteście na serwerze, na MSG najlepiej, ponieważ wtedy widzę i mi się podświetla na inny kolor. No i wtedy po prostu mogę wam, napiszcie co chcecie, a ja na pewno, no zależy czy będę miał tego dużo, wam dam ten przedmiot lub większą ilość przedmiotów. No więc tak tutaj chciałem, o tu już mogłem, Decapitator zadziałał. Mam przygotowane w sumie te cegły, ale budowa dalej zamczyska już była na innym odcinku, a teraz to już było zbyt nudne. Więc sobie ogarniemy pod względem takim, że wyrównamy tą działkę, bo ona jest po przejściach. Jak pamiętacie, tu kable idą, o tu idzie kabel. Ja już pamiętam te kable, gdzie idą na pamięć. Ogólnie teraz czuję właśnie, cofka była z tego powodu, że są lagi serwera. Jest dosyć dużo osób na serwerze obecnych. A i tak już jak dobrze widziałem, to już wystartowała kolejna edycja tego serwera, ale teraz widzimy się za chwilę. Ok, więc wróciliśmy na serwer Night Vision. Był najprawdopodobniej reset, z tego powodu że mnie wywaliło i no czekałem, nie powiem, od 5 do 10 minut. I już aż nagrałem występ, że zakończam odcinek na singlu, ale zobaczyłem, że jednak serwer jest włączony, więc postanowiłem wrócić do was i wam nagrać dalszą część.
Jak ja kocham popołudniowe godziny. Granie o tych godzinach jest cudne. Ale cóż, nie mogę grać o późniejszych albo wcześniejszych, bo jeszcze oprócz tego mam szkołę, która mnie wykańcza, ale cóż, muszę grać o takich godzinach, ponieważ, no mówię, o innej porze nie mam czasu. No a w sumie tutaj nie muszę, bo chciałem z tej strony wyrównać, a z tej było za dużo roboty, więc mogę jakoś to ułożyć. Tutaj jeszcze mogę zalepić te dziurki. Tu jest moje zejście do kopalni i do tego śmiesznego pomieszczenia, którego nawet nie użyłam w sumie, bo wszystko mam na zewnątrz. I czy ja mam gravel? Ja mam gravel, ale nie chciałem piasku już. Więc tak, mam gdzieś łopatę. Mam jeszcze tą starą łopatę i tu mam skopu jakąś. Więc tak, trzeba to zrobić tak, że po byle jak, żeby to później fajnie wyglądało, to czyli tak to się robi. Okej, więc wracając, odbył się najprawdopodobniej restart serwera, albo moje łącze internetowe jest tak kiepskie, że po prostu mnie wywala, a później pokazuje, że serwer jest niedostępny lub jest pusty. Udało mi się przez chwilę wejść i znowu wywaliło, więc nie nagrywałem dalej tego i po prostu zrobiłem tylko, o jak widzicie, z gravla jakieś dojścia do mojego głównego miejsca operacyjnego, czyli przechowywalni moich wszystkich przedmiotów i reaktora mojego atomowego, który jest chłodzony diamentami, i do beacona, do którego jest doprowadzony do mojej kopalni i mojego pomieszczenia.
W następnym odcinku, jak mi się przypomniało, będę musiał wam dodać do odcinków shaderki, ponieważ nie używam ich, a zapomniałem, że takie coś istnieje. Na pewno moje FPS się zmniejszą, ale na pewno nie o dużo. Myślę, że z moich 800 zrobi się z 300, 400. Więc no na pewno poprawi to jakość moich filmów. Ogólnie teraz mi się wydaje, że jest o wiele ładniej wygląda to wszystko. Możecie mi, jak ktoś ogląda to możecie mi powiedzieć, czy to jest ładnie wygląda, czy mam jeszcze podnieść bitrate. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!